Proszę Państwa, do gazu. Tadeusz Borowski. W tym opowiadaniu narrator, więzień funkcyjny Tadek, należy do komanda Kanada, które zajmuje się rozładunkiem przybywających do obozu na rampę w Birkenau transportów ludzi. Nieszczęśników, którzy od tej pory utracą już swoją dawną tożsamość i zostaną przez nazistów potraktowani jak zwyczajne rzeczy. Obserwujemy okiem głównego bohatera i jego przyjaciela Henriego, jak na stację zajeżdża wielowagonowy pociąg, jak SS-mani przygotowują się do procesu selekcji. Jak wiadomo, selekcja na rampie odbywała się w ten sposób, że ludzi dzielono na tych, którzy mieli iść w lewo, czyli na śmierć w komorze gazowej, i tych, którym udało się przedłużyć przynajmniej o kilka momentów życie, bo ci kierowani na prawo to byli przyszli więźniowie obozu, którzy następnie będą podlegali dezynfekcji, którym nada się numer i przez jakiś czas będą wieść swój żałosny żywot w obozie. Do gazu trafiały głównie małe dzieci, chorzy, starcy, kaleki. Widzimy proces reifikacji, czyli urzeczowienia człowieka, od otwarcia wagonów aż do pozostawionych na rampie stosów bagaży i wszelkiego mienia, którzy ci nieszczęśliwcy ze sobą przywieźli. Widzimy różne zachowania, różne reakcje ludzi, którzy zdają sobie sprawę, że oto ważą się ich losy, że już za kilka chwil mogą dołączyć do grona tych pechowców, na których czeka już tylko śmierć. Widzimy tutaj przykłady tak zwanego zlagrowania, czyli momentalnego przystosowania się do warunków, reguł, jakimi rządzi się obóz. Człowiek wyzbywa się tak zwanych uczuć wyższych, a nawet instynktu macierzyńskiego, o czym świadczy historia kobiety, która wyrzeka się własnego dziecka biegnącego za nią. Nie udało jej się jednak uniknąć śmierci, ponieważ wściekły strażnik rzuca ją razem z dzieckiem na ciężarówkę jadącą do komory. Widzimy także zachowanie starszej pani, która jako jedyna bierze od przerażonego Tadka poduszone, podeptane niemowlęta znalezione w wagonie i razem z nimi siada na ciężarówkę. Tadek, patrząc na to wszystko, jest wściekły. Wściekły na ludzi, przez których musi tutaj być. Mówi, że nienawidzi ich wszystkich i że dobrze, żeby właśnie trafił ich szlag. To także przykład zlagrowania głównego bohatera. Tadek nauczył się już żyć w zupełnie innym systemie odwróconego dekalogu. Brak u niego współczucia. Całe opowiadanie napisane jest podobnie jak inne oświęcimskie, tak zwanym stylem behawioralnym. To znaczy tutaj obserwujemy tylko reakcję ciała. Na przykład Tadek mówi o tym, że jest mu niedobrze, później wymiotuje na skutek straszliwych obrazów, które przyjmuje jego mózg w czasie rozładunku wagonów. Nie ma tu jednak żadnych refleksji na temat moralności czy etyczności całego wydarzenia. Opowiadanie, proszę Państwa, do gazu w tak przewrotny, groteskowy sposób zatytułowane pokazuje zatem proces przeistaczania się człowieka w rzecz.
Pokazuje nam niesamowicie funkcjonowanie, złowieszcze funkcjonowanie tej fabryki śmierci, gdzie ludzie płyną jak na taśmie, jak za odkręceniem kurka wody. Widzimy zatem tutaj reifikację, czyli urzeczowienie, zlagrowanie, czyli przykłady postaw osób, które przejmują, by chronić swoje życie, reguły rządzące w obozie, ponieważ lager to obóz, zatem człowiek zlagrowany to ten, który przystosował się do reguł życia obozowego. Najważniejsze jest oczywiście to, że żywi mają zawsze rację wobec umarłych. No i widzimy także tutaj narrację behawioralną, czyli taką, która jedynie behave, zachowywać się, pokazuje zewnętrzne reakcje, czy też fizyczne odruchy ciała. Opowiadanie kończy się tym, że Tadek, wracając do obozu po rozładunku, widzi, że w niebo uderzają słupy płomieni i dymu. Tak pali się transport Sosnowiec-Będzin. Przez jakiś czas obóz będzie żył z tego transportu, z jego kawy, cukru, słodyczy czy bielizny. Był to dobry, wartościowy transport. Dziękuję.